Firma Sony prezentuje DualSense, dosyć oryginalny pad dla konsoli PlayStation 5. Tak prezentuje się Deadside, ciekawy tytuł dla fanów gier survivalowych. Twórcy popularnego DayZ, Dean Hall oraz Brian Hicks, po wielu latach łączą siły, by stworzyć ogromny projekt. A także już wkrótce kolejna darmowa gra na platformie Epic Store, tym razem Just Cause 4. Witam Was bardzo serdecznie, jestem Mestre i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka z serii GameStreak. Dzisiejszy odcinek rozpoczynamy tym razem od informacji dotyczącej najnowszego kontrolera dla konsoli PlayStation 5, którego rendery wywołały spore zainteresowanie i dyskusje wśród graczy. Jedni są zachwyceni jego nowym wyglądem, który do tej pory tak naprawdę nieznacznie się tylko zmieniał. Inni zupełnie odwrotnie, zarzucając mu zbyt kosmiczne kształty i zerwanie z tradycją. DualSense, bo tak nazwała go firma Sony, sprawia wrażenie bardziej ergonomicznego i masywniejszego. Uwagę możemy zwrócić także na bardziej dyskretne niż w DualShocku 4 oświetlenie LED i nowy kształt triggerów. Widać przy okazji, że firma postawiła w podstawowej wersji na czarno-białą stylistykę, która może sugerować przy okazji, iż w podobnym tonie będzie zachowana sama konsola. Okej, ale wygląd to jedno. Natomiast co wiemy o rozwiązaniach w nim zaimplementowanych? Otóż firma do tej pory oficjalnie potwierdziła, iż wyposażony będzie w haptyczne wibracje, dzięki którym będzie mógł dla przykładu odwzorować za pomocą drgań strukturę powierzchni, po której jedziemy czy idziemy. Wyposażony będzie również w adaptacyjne triggery, gniazdo USB typu C, wbudowaną znacznie pojemniejszą baterię, w dobrej jakości mikrofon, a także w nowy przycisk Create, zastępujący dotychczasowy Share, ale z nieco większymi możliwościami. Nie zabraknie także gniazda słuchawkowego. Kolejna wiadomość dotyczy świetnie prezentującej się gry zatytułowanej Deadside, za którą odpowiada studio Bad Pixel. Jak informują twórcy, będzie to wieloosobowa gra survivalowa osadzona w postapokaliptycznym świecie, na potrzeby której zaprojektowano zaawansowany model strzelania. W grze znajdziemy całkiem sporą ilość broni różnego rodzaju, pojazdy latające czy pływające, które najpierw będziemy musieli naprawić i zatankować, by móc w ogóle z nich korzystać. Ogólny zarys gry przypominać może nieco rozwiązania z DayZ, lecz nie spotkamy tu dla przykładu zombie. Zamiast nich będziemy mogli spotkać postacie sterowane przez grę, które zlecą nam od czasu do czasu jakąś misję do wykonania. Standardowo już rozgrywkę rozpoczniemy od stworzenia własnej postaci, która następnie zrzucona zostanie na mapę o powierzchni 225 km2. Broń, jak i cały sprzęt będziemy musieli zdobyć, a twórcy zapowiadają także system craftingu. Co ciekawe, gra pozwoli nam także na wybudowanie własnej bezpiecznej kryjówki.
Deadside już w tym roku dostępny będzie w formie wczesnego dostępu i powstaje na silniku Unreal Engine 4. Mało tego, twórcy tego projektu w 2019 roku w Mińsku na specjalnej imprezie skierowanej dla deweloperów otrzymali nagrodę Grand Prix, a ich tytuł znalazł się w pierwszej czwórce gier powstających właśnie na tym silniku. Pozostańmy jeszcze w klimatach gier survivalowych, bowiem kolejna wiadomość myślę, że zainteresuje szczególnie fanów słynnego moda do Army 2 o nazwie DayZ. Otóż, jak się okazuje, Dean Hall, a więc człowiek, który stworzył tę modyfikację, który nieco później został zatrudniony przez studio Bohemia Interactive, po kontrowersyjnym odejściu z firmy i wielu latach przerwy postanowił stworzyć własną grę survivalową, lecz tym razem na zupełnie innych warunkach. Przypomnę tylko, że Dean Hall założył firmę RocketWerkz i zajął się produkcją gier. Co równie interesujące, do jego firmy przeszedł także Brian Hicks, który także odszedł z firmy Bohemia Interactive, gdzie wcześniej zastępował Deana w pracach nad DayZ. Jak pisze Dean Hall w jednym ze swoich tweetów, ich celem jest stworzenie ogromnej, niezapowiedzianej jeszcze gry survivalowej. Ostatnia już wiadomość związana jest z kolejną dużą grą, która już wkrótce, a mówiąc dokładnie od 16 kwietnia, dostępna będzie zupełnie za darmo na platformie Epic Store.
I was born to fight wars that no army could win.
Tym razem do swojego konta przypisać będziemy mogli stosunkowo nową grę zatytułowaną Just Cause 4.
There was no fear, no failure. But the rules have changed. The enemy changed.
Przypomnę tylko, że za tytuł odpowiada studio Avalanche, to samo, które w 2015 roku stworzyło świetną moim zdaniem grę Mad Max z ciekawą fabułą oraz ogromnym klimatycznym światem. Do Just Cause 4 zaimplementowano kilka podobnych rozwiązań, choć nie posiada ona już tak interesującej fabuły, a bardziej skierowana jest na rozwałkę. Mimo wszystko jest to jakby nie było świetna okazja, by zagrać w nią zupełnie za darmo. A tymczasem z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.